Witam Was serdecznie. Przeglądając ostatnio Facebooka, natknąłem się na, na grupę At Home Decor, która oferuje i sprzedaje różnego rodzaju rękodzieła do domu w formie takich różnych prezentacji. Postanowiłem zakup-, zakupić taką, taki, taki zestaw dla, dla siebie do domu, dla dekoracji i okazuje się, że są to bardzo ładne rzeczy, są to wykonane rę-, ręcznie wszystkie elementy, także jest to rękodzieło. Zobaczcie, jak, jak to ładnie wygląda. Są takie deseczki. Przykład. Mamy też taki na przy-, na przykład taki pojemnik, ewentualnie może, bo to jest gipsowy, może też to być, yy, doniczka. Są takie na przykład takie, takiego rodzaju przywieszki na ścianę. Robią też tego, takie ró-, różnej wielkości tego typu torebeczki. No i za to, że zosta-, że zakupiłem taki zestaw, to jeszcze do tej, do tej torebeczki gratis dostałem takie przywieszki na choinkę. Bardzo ładnie to jest wykonane, kolorowe, fajne. Myślę, że warto by było tam zajrzeć. Zaraz Wam pokażę na, na pokazie, na pokazie slajdów, co oni tam jeszcze mają u siebie w ofercie. Na dole w opisie będzie link do, do strony, do nich, gdzie można sobie wejść, yy, zamówić, zobaczyć. Przyszło to bardzo szybko, było bardzo porządnie zapakowane, także wydaje mi się, że takie gadżety do domu, które uprzyjem-, uprzyjemniają bardzo, yy, dekorację w domu i myślę, że może być to też bardzo fajne miejsce, bardzo fajne na, na prezent. To tyle. Dziękuję za uwagę i zapraszam na pokaz.